Chcieliśmy pozdrowić Tygodnik Podhalański. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Waszego jubileuszu i życzymy Wam samych sukcesów i szczęśliwych powrotów, gdziekolwiek one nastąpią.
Samowola budowlana na Pająkówce. Weekend biegowy z Sokołem.
Nie ma lekarstwa, które by bieg zastąpiło, a bieg zastąpi wszystkie lekarstwa.
Pienińska Sorbona ma siedemdziesiąt lat. Światowa premiera utworów muzycznych Witkacego odbyła się w Zakopanem. Tablica będzie upamiętniać papieską mszę pod Wielką Krokwią. Polana Pająkówka od jakiegoś czasu stała się popularnym miejscem dla budowlanych inwestycji. Dom jednorodzinny postanowił tu wybudować również inwestor ze Swarzędza. Niestety nie wszystkie prace wykonywane są zgodnie z zezwoleniem na budowę.
W czasie kontroli stwierdzono, że zakres robót został zmieniony i dodatkowo został wybudowany budynek gospodarczy. W tym czasie, w tym, w, w tym okre-, w tej chwili inspektorat przygotuje postanowienie o wstrzymaniu robót budowlanych w związku z prowadzeniem ich w sposób istotnie odbiegających od warunków pozwolenia na budowę.
Należy zaznaczyć, że inwestor wystąpił z prośbą o wydanie pozwolenia na budowę, jak to sam sformułował, dla podziemnego garażu z pomieszczeniami gospodarczymi.
Taka próba była, i która się jednak nie udała z różnych przyczyn i Jak się orientuje, inwestor postanowił to wybudować, a dopiero później starać się o legalizację tych, tego obiektu.
O samowoli budowlanej powiadomiła inspektora nadzoru budowlanego właścicielka graniczącej z budową działki. Jej zdaniem inwestor zniszczył teren i naruszył znacząco granice jej własności.
W najbardziej naruszonym odcinku jest to około sześciu do siedmiu metrów. Na pewno działka była wystawiona na sprzedaż. W tej chwili nie ma w ogóle, nie ma w ogóle mowy o przyprowadzeniu tutaj potencjalnego klienta, bo oczywiście no, jest tutaj to, co jest chaos.
Właścicielka działki obawia się, że powstała skarpa spłynie wraz z pierwszą gwałtowną ulewą. Inwestor zapewnia, że mur oporowy powstaje właśnie po to, aby uchronić skarpę przed zawaleniem. To w trakcie jego budowy pojawił się pomysł na rozszerzenie inwestycji.
Powstała taka koncepcja, żeby wybudować wiatę garażową. Został przygotowany projekt i ten projekt nie uzyskał akceptacji w urzędzie miejskim czy powiatowym. I ten przedmiot projektu jest, znaczy projekt jest w tej chwili zmieniany i ma być projektem zamiennym. I faktycznie doszło tam do pewnej, no, jakby to nazwać, nieścisłości w zakresie administracyjnym. I to jest w tej chwili przedmiotem postępowania w nadzorze budowlanym.
Te nieścisłości w zakresie administracyjnym to zdaniem inspektora nadzoru budowlanego trzydzieści jeden punktów, które należy uzupełnić w projekcie powstającego garażu. Między innymi wymagane są liczne uzgodnienia z miejscowym planem zagospodarowania. Mimo zaistniałej sytuacji, inwestor buduje dalej. Weekend z Sokołem to trzy biegi o różnej trudności. Najdłuższy i najtrudniejszy wystartował z Placu Niepodległości w Zakopanem. Zawodnicy musieli pokonać trzydziestodwukilometrową trasę o deniwelacji ponad dwóch tysięcy metrów. To ona przyciągnęła największą liczbę uczestników.
Na dzisiejszy bieg główny jest zapisanych i, i przyjętych trzystu pięćdziesięciu. O ile dobrze wiem, z zapisów to już odebrało pakiety ponad trzysta, gdzieś około trzystu dwudziestu osób. Czy wszyscy się zgłoszą, trudno powiedzieć.
Impreza ściągnęła pod Tatry pasjonatów sportu, dla których bieganie jest sposobem na życie.
To taki narkotyk swego rodzaju, takie uzależnienie, prawda, obsesja nawet w pewnym, w pewnym sensie. No, no i jest to dobre dla zdrowia, dla samopoczucia psychicznego, dla sylwetki. No same plusy.
Kiedy wpada się na metę totalnie zmęczonym, to jest ogromna satysfakcja. Myślę, że takiej satysfakcji nie ma nigdy człowiek idąc z plecakiem, a biegnąc jednak jest. Bieganie daje ogólny rozwój, ogólny rozwój, ale nie tylko fizyczny, bo też mentalny i, i, i taki duchowy. Jesteśmy bardzo blisko Pana Boga.
Na starcie pojawił się również dominikanin ojciec Marek z Wiktorówek.
Są tacy księża, którzy biegają w sutannach czy w habitach. Ja jeszcze tego nie robię, nie biegam w sutannie ani w habicie. Przyjechałem tutaj, aby pobłogosławić biegaczy, żeby Bóg im towarzyszył, żeby w czasie biegu myśleli o czymś pięknym, wartościowym.
Panie Boże, pobłogosław tych biegaczy, ich wysiłek, każdy krok, każdy uśmiech, każde pokonywanie samego siebie i swoich słabości. Niech wygra najlepszy i niech wygra ten, kto wygra ze swoją słabością.
Pogoda dopisywała biegaczom przez cały weekend, również w ostatnim dniu zawodów.
Trzeci bieg dzisiejszy na, na, na mecie, na starcie którego stoimy, jest to bieg do Morskiego Oka na dystansie dziesięć kilometrów z sumą podbiegów czterysta trzydzieści metrów. Jest to bieg imieniem hrabiego Władysława Zamoyskiego dla uczczenia tego wielkiego Polaka.
Najmłodszą uczestniczką tego dziesięciokilometrowego biegu była ośmioletnia Zosia. Trasę przebiegła wspólnie z rodzicami.
Trochę truchtem, trochę marszem.
Mojego męża pasja zdecydowała, że zaczęliśmy biegać, bo mąż zaczął pierwszy bieg, właśnie przebieg tutaj na Zamoyskiego, to był jego pierwszy bieg, a później, później jakieś ultramaratony i ta pasja tak przeszła na mnie, później na naszą córkę.
Pienińska Sorbona to nazwa, którą nadali szkole średniej w Krościenku jej wychowankowie. W niedzielę hucznie obchodziła siedemdziesięciolecie powstania.
Szkoła urodziła się z tajnych kompletów, które były tutaj prowadzone w czasie drugiej wojny światowej przez państwa Kuliczkowskich. Losy wojenne rzuciły ich do Krościenka. I kiedy skończyła się wojna, mądrość miejscowych ludzi i miejscowych władz spowodowała, że zamieniono te tajne komplety najpierw na prywatne gimnazjum, później na gimnazjum samorządowe, a wreszcie na państwową szkołę, na liceum ogólnokształcące.
Szkoła to nie tylko mury i programy nauczania, to przede wszystkim nauczyciele i uczniowie. Ci pierwsi z okazji święta odebrali należne im odznaczenia przyznawane przez prezydenta. Ci drudzy nie zawiedli. Na obchody przybyli uczniowie nawet z najstarszych roczników.
Zostały bardzo dobre wspomnienia. Przede wszystkim jeżeli chodzi o takie koleżeńskie tutaj na ten grono nauczycielskie. No, na przykład był pan profesor Rogowski, który uczył języka polskiego. Do tej pory, mimo że tyle lat upłynęło, nie mam żadnych problemów z językiem polskim. Nawet sobie nie przypominam, czy my chodzili na wagary, natomiast na, już jak on był bardziej taki po prostu ten,
Przepraszam bardzo, były wagary, oknem się uciekało na kajaki na Dunajec. Nie były takie? Były. Więc proszę nie mówić, że nie były, bo, <laughs> a zwłaszcza na języku rosyjskim.
to, nie, to wtedy mnie nie było przy
Obecnym uczniom i dawnym absolwentom udało się przygotować niezwykle wzruszający, integrujący pokolenia program artystyczny.
Przy wystawie zdjęć prezentujących najważniejsze szkolne wydarzenia powracały dawne wspomnienia.
Pan Bogdan Lorenz.
Uczył nas francuskiego i taką anegdotę, że jak miał takie auto Trabant, mydelniczka żeśmy nazywali. jak się, No jest, jak się y, usiadło na niego, to się zdało maturę, a jak się nie usiadło, to nie.
Właśnie on jest w tej książce.
Trzeba było usiąść na to auto.
I faktycznie siadłyśmy i wszyscy zdali.
Absolwenci tej szkoły kończyli wyższe uczelnie, nawet tę prawdziwą paryską Sorbonę. Zostali profesorami, posłami na Sejm, prokuratorami, lekarzami i artystami. Wśród nich spotkaliśmy również naszą redakcyjną koleżankę.
Jedną z lekcji, którą zapamiętałam, to były lekcje, lekcja informatyki. I jeszcze wtedy nie mieliśmy takiej bardzo dobrze wyposażonej sali komputerowej. Komputerów było niewiele. Siedziało nas przy jednym stanowisku po pięć osób. Jedna mogła włączyć komputer, druga wyłączyć, a trzecia coś napisać. Właśnie tą piszącą byłam ja.
Niewiele osób wie, że Witkacy był nie tylko malarzem, pisarzem i teoretykiem sztuki, ale również skomponował dwa utwory muzyczne.
Odnalezione zostały w Bibliotece Raczyńskich w Kórniku dwa fragmenty kompozycji, z których jedna jest autografem Witkacego, ośmiotaktowy utwór zatytułowany, opisany, że jest to fragment baliwerni, która nigdy skomponowana nie będzie, ale już nosząca opus, numer opusowy trzynasty. Jest to, no, jak mówię, parę taktów zaledwie, które pokazują, jak mogłoby być, gdyby zostało dokończone.
Drugi utwór to sonata fantastyczna, albo raczej jej szkic przez Witkacego niedokończony.
Biblioteka w Kórniku przysłała mi rękopis w formie multimedialnej, rzecz jasna. Ja ten rękopis przepisałam normalnym pismem nutowym. Nie było to łatwe, bo to te lekko były bazgroły, ale bardzo się starałam, żeby odcyfrować to, rzeczywiście, to co rzeczywiście Witkacy napisał. I kiedy to zagrałam, najpierw ja, a potem dałam do wykonania solistom, muszę powiedzieć, że utwory te świadczą o talencie Witkacego muzycznym. Tak bym powiedziała. Ten pierwszy utwór, który jest jakby w miarę bardziej ukończony, bo jest taką zamkniętą formą szesnastotaktową, Jest szalenie nowoczesny. Już powstał w czasach, kiedy jeszcze właśnie inni pisali w bardzo romantycznym stylu, a on jest nowoczesny. Jest dysonansowy, ale nie jest dysonansowy w sposób nieudolny. I widać, że ten Witkacy po prostu miał wykształcenie muzyczne nie takie znowu bardzo podstawowe, że tylko mały Staś grał gamę.
Światowe prawykonanie tych utworów odbyło się podczas muzycznego spektaklu pod tytułem Five O'Clock u pani Marii Witkiewiczowej.
Tak sobie pomyślałam, że chwali się i opiewa obu Witkiewiczów, ojca i syna, a ta Maria Witkiewiczowa, matka i żona, która z pewnością nie miała łatwego życia, mając dwóch takich geniuszy w domu, jakby jest mniej doceniona, mniej się o niej wie.
Koncert przeniósł słuchaczy w czasy zakopiańskich, młodopolskich salonów, na których muzyka znanych kompozytorów spotykała się z góralską muzyką ludową.
Ej, sablicek, zbójnicek, siekierecka ostra, nie jedna dusicka bez nią w niebo posła. Nie jedna dusicka bez niej w niebo posła. Ahej, ganiuj chłopco!
osiemnaście lat temu papież Jan Paweł drugi odwiedził Podhale i Zakopane.
Były to tak gorące dni, nie, nie ino dla nas, goroli, ale dla, dla wszystkich, co czekali na przyjazd Ojca Świętego tu, pod skocznie. E, Sićka zdajali chałupy, zdajali obejścia. Baby ryktowały tak każdy dom, jakie by Ojciec Święty miałby do nich przyjść.
Burmistrz miasta postanowił sfinalizować plany upamiętnienia tego niezwykłego wydarzenia.
Po kilku latach tablica, taka prawdziwa tablica zrobiona przez pana Marka Szale wraca w to miejsce właśnie, gdzie powinno być to miejsce oznaczone i wiedzieli turyści, którzy tutaj przyjeżdżają i mieszkańcy, że po prostu na tej skoczni kiedyś Ojciec Święty, a dziś święty odprawiał mszę świętą.
Wmurowanie tablicy poprzedziła msza święta w intencji mieszkańców Zakopanego. Tablicę poświęcił biskup Grzegorz Ryś, jej twórcą jest Marek Szala. osiemnaście lat temu do ostatniej chwili pracował nad ołtarzem, przy którym Jan Paweł drugi odprawił mszę.
To też było robione w ostatniej chwili, ponieważ decyzja zapadła miesiąc temu i proces przygotowania odlewu i, i całej koncepcji to też było w trybie ekspresowym. Niemniej jednak ja przyznam szczerze, że przeżywałem rodzaj déjà vu do ostatniego momentu w podobnym napięciu i cały czas jakby blisko, blisko Ojca Świętego, z takim jakby wewnętrznym poczuciem. Natomiast sama uroczystość, poza niewiarygodnym wyróżnieniem, aż się rumienię, ale była jakąś formą też zadośćuczynienia. I to z perspektywy tych osiemnastu lat to dopiero nabiera wartości, prawdziwej wartości.